Ach, jaki smutny dzień, bez Boniego. Odkąd został porwany przez Roxy, już jest tak nudno w tym domu.
Cześć, Fazi!
Co jest? Siema, zapomniałem go przedstawić. No to jest William Afton Spring i...
Dobra, skończ biadolić i znajdź może w końcu pracę. Odkąd...
Ja ci dam kurde pracę, ja ci dam kurde pracę! Ja ci dam pracę! No dobra, znajdę w jakimś maku bez przesady, o tak od razu, no dobra.
W końcu...
A few moments later.
Kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki.
Okej, widzowie, jestem tu w pierwszej pracy. Dzień dobry, ja tutaj przyszedłem o pracę.
Jaką pracę?
No nie wiem, kasjera, coś w tym stylu, kelnera. No dobra, ale... Co to jest? Co to jest?
Ej, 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 kurde, Cupcake, chodź tu, chodź tu, chodź, chodź.
Hej, Cupcake! Hej, Cupcake! Hej!
Może gryźć, ale może gryźć, uwaga.
A! O nie, może... Nie, pan go łapie! Dobra, czy mógłbym tu pracę na przykład... Ile się tu zarabia?
Jako kelner to stówka miesięcznie, ale...
Nie, no to pan żartuje sobie, ja do widzenia, nie, nie, tu nawet, ja nie chcę,
Dobra, dobra, 1000.
już nie jestem chyba zainteresowany tą pracą. Dobra, do widzenia.
5 minutes later.
Ojeju, ojeju, znowu la... O Jezus, jestem zmęczony tak. Nie, Cupcake, czemu ty się tu znajdujesz?
Dobra, widzowie, jestem w następnej... To mi wygląda na... O nie, to ten gościu z poprzedniego odcinka. Co ty gadasz? Nie, dobra. O, to tam jest chyba worker. I Freddy jakiś? Dobra. Przepraszam. Przepraszam.
Co się dzieje? Co znowu?
<laughs> Przepraszam, ale ja przyszedłem tu o umowę o pracę.
Proszę się nie śmiać!
No dobrze, przepraszam.
Pracę. A, no tak, na OLX wystawiłem. Generalnie to, no, będzie dobrze płacone. Poszukujemy akurat teraz pracowników. Tak.
Okej.
Będziesz mógł na przykład naprawiać animatroniki jak ja teraz, bo przecież łażą po tych korytarzach.
Cześć, cześć Freddy.
Kurde.
A tam widzę, że jakiś drugi jest ziomuś. Tam jakiś drugi ziomuś jest.
Monty, to jest Monty, to też go będziesz musiał poznać.
Ten chyba najgłupszy, tak?
Albo będziesz musiał... No, taki silny, ale głupi, wie pan.
No.
No tak, i ten.
No dobra, no to ja chyba się zapiszę, to...
Dobrze, dobrze, jak chce pan pracować nawet nie za pełną krajową, minimalną.
Dobra. Dobra, ale widzowie, ja się zapisałem na tą pracę, ale patrzcie tutaj, tu jest ten ziomuś. Zagadajmy do niego, spytajmy się, gdzie jest Bonnie.
Dobra.
Słuchaj, mam do ciebie propozycję taką, że ty mnie zaprowadzisz do Roxy, a ja ci coś na koniec odcinka bym ci coś dał.
No dobra.
I co jest? Nie ma Helpiego.
Tym razem ja go nie zjadłem.
Okej, dobra. Pomijając.
Dobra, musimy przejść przez wenty do Roxy. Ja tu wtedy zostanę, a ty zrobisz tam swoje, co chcesz.
Okej, no to...
Dobra, słuchaj, ty musisz tam iść. Ja tutaj zostanę, bo ja już tam nie mam za bardzo zasięgu. Jak przejdziesz przez wenty, to musisz przekupić dziecko, żeby cię wpuściło do pokoju Roxy. Wiem, że to dziwne. To papa.
I co? I przekupić, żeby wejść do pokoju Roxy, tak?
Dobra, idź już sobie. Już mam cię wystarczająco dość.
To.
Idź, idź!
Jedziemy. Moją pracę. Give me my money.
No dobra, no dobra, ile?
No, 100 zł, 100 zł.
100 złotych? Tak podrożało?
Tak.
Czekaj, czekaj.
Nie. No dobra, to w sumie.
Taka gitara może być?
Tak.
Weźmiesz sobie tą gitarę.
Dobrze, dobrze. Proszę, wstęp. Tak, tak.
Ej, to ty! Roxanna!
O, jest.
I gadaj, gdzie Bonnie.
Już trochę za późno. On jest naszą główną atrakcją w Pizzaplexie.
Jaką główną atrakcją? Przywłaszczyłaś go sobie! Oddawaj mojego syna!
A, no to on będzie niedługo na głównej scenie.
W głównej scenie? Cholipę daleko!
Papo, wychodź.
2,000 years later.
Ej, ej, wychodziłaś.
O nie, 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 nie. To są jakieś drzwi. Weźmy to.
O, małe te sufity w dzisiejszych czasach. O, dzień dobry, pan jest chyba nowy, nie?
Dzień dobry, przepraszam. Ja mam pytanie, gdzie mógłbym znaleźć main stage?
Tam musi pan iść tam i potem pójść do office. Ale pan uważa, żeby nie klikać żadnych przycisków, bo może się źle stanąć.
Okej, to chyba main.
Tam powinno być gdzieś main stage.
Okej.
O mój Boże, o mój Boże! Przekupiłeś mnie, idź tam. Roxy, Roxy.
Bonnie, czy to ty? To ty?
No tak.
Ja cię tak szukałem. Boże, chodź tu. Musimy pójść do domu, wracać do domu.
Nie.
Jak to nie?
Ja chcę zostać w Roxy.
Nie, nie, nic to ci obchodzi. Nie, musisz pójść do domu.
Ale ja tu zarabiam.
No ja to tak się składa, że ja też tu mam pracę.
Tarzam się w pluszakach Roxy.
Dobra, nie, chodź, nie, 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 nie. Chodź, chodź za mną. I musisz teraz się mnie słuchać. I, chłopie, zrozum, że ja ciebie szukałem po całym tym zapleksie, nie mogłem cię znaleźć. To był wielki dla mnie trud, żeby cię znaleźć.
No i dobrze.
Dobra, Bonnie, słuchaj, teraz to musimy wrócić do domu.
No.
Bonnie, chodź za mną lepiej. Jesteśmy już, ale czekaj, muszę ci dać taki prezent z okazji tego,
Jaki?
że ty po prostu uciekłeś i się nie pokazywałeś. Muszę ci dać taki fajny prezent, okej?
Tak, jej!
Chodź za rączkę, chodź za rączkę.
Jej!
Chodź, chodź. No chodź, tu.
No.
I tutaj, patrz, będziesz musiał zrobić tak, tutaj.